Z numerem 20 Kamila Żukowska. Aleksandra Kędzierska. Do 58 na 3:15 przed końcem czwartej kwarty. Anna Kuncewicz, drugi raz za 3 w dniu dzisiejszym. W dzisiejszym spotkaniu. Za 3 punkty Klaudia Sosnowska. Już od dłuższego czasu, w poprzednim sezonie praktycznie przez cały czas to ona była podstawową jedynką. Pola Dmochewicz za 3 punkty. Markiewicz kontra Sosnowska. Dobrze broniła teraz Klaudia. No, teraz mógł być gwiźnięty czwarty faul Joannie Markiewicz, bo to nie była utrzymana pozycja. Pola Dmochewicz i za 3.